Witam serdecznie na trzecim odcinku serialu Excel After Party, a dzisiaj będziemy serwowali tabelę w sosie przestawnym. Zatem od razu zabieramy się do roboty. Jak to w życiu bywa, często mówimy, że najważniejszy jest pierwszy krok i podobnie też jest z tabelami przestawnymi. Zatem przechodzimy do pierwszego tematu i od razu co warto wiedzieć o tabelach przestawnych. No i zobaczcie, tak można zobrazować, jak działają tabele przestawne, czyli dane, które tutaj w jakiejś bazie danych, w jakiejś tabeli się znajdują, mogą być tak odpowiednio poprzestawione, że widzimy je w tabelach przestawnych i te tabele przestawne mogą przybierać bardzo różną postać, różną formę i też często się zdarza, że na podstawie jednego źródła danych tworzymy wiele tabel. I teraz zobaczcie, że istnieje takie niewidzialne, tutaj narysowałem zieloną strzałkę, połączenie pomiędzy tabelami. No i to jest, z jednej strony jest to bardzo fajna rzecz i tutaj chwała Excelowi za to, ponieważ jeżeli odświeżymy jedną tabelę, to automatycznie odświeża się też i druga i to jest cecha bardzo dobra, ale jest też pewien mały szkopuł, mały minusik i zobaczmy, co się dzieje. Otóż jeżeli w jednej z takich tabel dokonamy zgrupowania danych, czyli zobaczcie, ja mam tutaj zgrupowane według miesięcy, a ja zamienię teraz to na kwartały, to zobaczcie, co się stanie. Ta sama cecha przechodzi automatycznie na drugą tabelę. To coś takiego, jakby te tabele były takimi papuszkami, papuszki nierozłączki. Jak jedna się zmienia, to druga też grupuje. No i ci, którzy często mają do czynienia, stosują grupowania, to na pewno to ich troszkę drażni. No i teraz słuchajcie, co zrobić, żeby dokonać rozpięcia takiej tabeli. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, ale działa i teraz Wam pokażę pewien trik, czyli zaznaczę sobie taką tabelę, skopiuję ją i co teraz zrobię? Ctrl N, otwieram sobie zupełnie jakiś taki nowy arkusz, wklejam tutaj moją tabelę. No i teraz muszę zrobić jedną ważną rzecz. Trzeba odświeżyć tutaj tą tabelę. No i dobrze, ta tabela została odświeżona. Robię teraz Ctrl C i wracam do mojego arkusza. I teraz co robię? Ctrl V, wklejam moją tabelę. I teraz zobaczcie, co się stanie. Jeżeli tutaj dokonam grupowania i wrócę na miesiące z kwartałów, to zobaczcie, tutaj nastąpi przegrupowanie na miesiące, te tabele były połączone, a ta tabela, mimo że zauważcie, ją wcześniej skopiowałem, czyli powinna być połączona taką niewidzialną strzałką, powstała trzecia tabela, która już nie jest powiązana, mimo że ta tabela posiada te same źródło danych. Zatem jest to taki pierwszy trik, jeżeli chcemy rozłączyć tabelę. Słuchajcie, ok.
Idziemy do tematu numer 2, zastosowanie kreatora tabeli przestawnej. I to jest temat po części związany z tym, co też przed chwilą pokazywałem. Dlaczego? W starszych wersjach Excela był nieco inny kreator tabeli przestawnej i kiedy zakładaliśmy taką tabelę, to kreator się pytał, czy mamy utworzyć tabele powiązane, czy też nie. I ta funkcja jest dostępna, ale ona nie jest standardowo widoczna. I tutaj ten przycisk nazywa się po polsku kreator tabeli przestawnej i wykresu przestawnego. Jeżeli tutaj dodamy sobie go na przykład do paska narzędzi szybki dostęp, to będziemy mogli w ten sposób dodawać tabelę. I ja teraz tutaj co zrobię? Tu mam tabelę utworzoną. Jeżeli podejdę do analizy, zmień źródło danych, podejrzę źródło danych, tak. Tutaj źródłem jest tabela 1, OK. W związku z tym ja założę teraz sobie tutaj drugą tabelę, ale zastosuję kreator tabeli przestawnej, czyli kliknę kreator. I mi tu pokazuje, że mamy trzy kroki, idziemy dalej i tu wpiszę równa się tabela 1, ponieważ już wiem, że takie źródło zastosuję, idę dalej i to jest właśnie ten kluczowy moment, ponieważ Excel pyta się, że nowy raport może zużywać mniej pamięci. Tak, ponieważ jeżeli tabele są ze sobą połączone, to zajmują mniej pamięci. W tym akurat wypadku my chcemy uzyskać efekt rozłączenia. I tutaj mamy tak, jeżeli klikniesz tak, oszczędzisz pamięć. Ale nie, my klikamy nie, ponieważ chcemy uzyskać inne niepołączone tabele, w związku z tym wybieramy tutaj i klikamy zakończ. I teraz jeżeli zrobię na przykład, tutaj miałem, wezmę na przykład sezon, bo tutaj był chyba sezon. OK, tutaj jeżeli wezmę sezon na tą tabelę i wybiorę tutaj chyba miesiąc i tu wybiorę na przykład, wybierzemy sobie na przykład cena. No to miesiąc akurat tutaj nie pasuje, więc będzie tutaj zdecydowanie powinien być gdzieś chyba rok, miesiąc, datę mamy, tak? Mamy datę w kolumnach. No to zobaczcie, że już tutaj mamy zupełnie inne grupowania, niezależne. Tutaj mamy grupowanie po miesiącach, tutaj mamy grupowanie na daty, kwartały, czyli uzyskaliśmy ten efekt. Zatem to jest trik numer 2. Jeżeli chcemy od razu tworzyć tabele rozłączne, to stosujemy kreator tabel przestawnych. Po angielsku nazywa się Pivot Table and Pivot Chart Wizard. Tak on wygląda i tak nazywa się tutaj na liście, gdybyśmy chcieli go dodać do paska narzędzi szybki dostęp. No idziemy dalej. Trzy dobre praktyki, które zalecam przy tutaj stosowaniu tabel przestawnych. Jeżeli zakładam tabelę przestawną To wchodzę tutaj w opcję tabeli przestawnej. Ja zazwyczaj robię trzy rzeczy. Po pierwsze, od razu tutaj odhaczam automatycznie dopasuj szerokość kolumn podczas aktualizacji. Mnie to osobiście drażni, ponieważ jak odświeżam, to cały czas te dane tutaj szerokości się zmieniają, więc ja to wyłączam. Idę do danych. Zazwyczaj też to zależy. Jeżeli mam dużo, dużo danych, to tutaj wyłączam, czyli nie zapisuję danych źródłowych z plikiem i wtedy od razu klikam odśwież dane podczas otwierania pliku. Jeżeli ten plik otwieram, to tabela zostanie odświeżona. I teraz jeszcze jest trzecia bardzo ważna rzecz. Tutaj jest to tak opisane, zachowaj elementy usunięte ze źródła danych i na pierwszy rzut oka jak patrzymy, to tak niewiele nam to mówi, ale tu jest bardzo ważna informacja. Standardowo mamy taką tutaj sytuację, liczba elementów do zachowania w każdym polu jest automatycznie i zaraz Wam powiem, jakie są konsekwencje takiego ustawienia. Zobaczmy, że tu mamy sezony. Ja tutaj wstawię sezon nowy, czyli jakiś kompletnie tutaj nowa fraza. Odświeżę tą tabelę przestawną. No i zobaczcie, od razu mam tutaj pole nowe. No dobrze, a teraz z powrotem skopiuję tutaj Ctrl-C, czyli już nie ma nowego i teraz odświeżę moją tabelę. No dobrze, tutaj mi zniknęło, nie mam pozycji nowej, ale zobaczcie, co się staje. Dalej te dane pozostają w filtrze. Czasami to jest tak, że tych danych jest znacznie więcej. No i niestety, ale to jest bardzo denerwujące. I co należy zrobić? Czyli jeszcze raz wchodzimy do opcji tabeli przestawnej i tutaj, jeżeli bierzemy dane, musimy wybrać brak. Klikamy tutaj OK. Zobaczcie, w języku angielskim to będzie dokładnie w tym miejscu i wybieramy none. Klikamy OK i teraz zobaczcie, jeżeli odświeżymy, to już tutaj nie będzie pozycji nowej. Także to jest trzecie bardzo ważne ustawienie i zalecam to stosować, ponieważ tutaj nie będziemy mieli też śmietnika w filtrach. No dobrze, odkrywamy teraz czwarty trik, pokaż elementy bez danych. O co tutaj, słuchajcie, chodzi? Pokażę to może na przykładzie. Tutaj mam tabelę przestawną, gdzie mam sezon, potem mam tutaj typ butów, no i tak to wygląda. I zobaczcie, że na przykład na wiosnę, lato występuje tylko jedna pozycja, tu występują dwie pozycje. I czasami chcemy uzyskać taki efekt, żeby tutaj niezależnie, czy są pozycje, czy też nie, żeby zawsze było równo, bo wtedy na przykład łatwiej to się analizuje. W jaki sposób to zrobić? Klikamy tutaj prawy przycisk, wybieramy ustawienia pól I tutaj mamy układ i drukowanie i tutaj zaznaczamy pokaż elementy bez danych. I teraz zobaczcie, co się stanie. Nawet tutaj, jeżeli zobaczcie, jest cały pusty wiersz, widzimy ochronne sandały, sport. Jest to bardzo fajna rzecz. W niektórych typach analiz tutaj to stosujemy, także zalecam, po angielsku będzie to show items with no data. Także bardzo fajna rzecz, zwłaszcza jeżeli potem na przykład, zobaczcie, wybieramy tutaj fragmentatory. I teraz tak, my żeśmy tutaj to zrobili na wierszach, ale my dokładnie to samo możemy też zrobić, słuchajcie, ustawienia pól i możemy to zrobić też na tutaj naszych nagłówkach i tutaj też mogę zrobić pokaż elementy, tutaj mamy bez danych, a ok, ponieważ ja tu wybrałem fioletowy, ale zobaczcie, jeżeli ja wybiorę jesień, wiosna, to cały czas dzięki temu, że mamy równe ustawienie, nawet jak nie ma tutaj pozycji, to zachowujemy identyczny układ i wtedy, jeżeli w ten sposób za pomocą fragmentatorów filtrujemy dane, to uzyskujemy bardzo czytelny tutaj efekt. Ok, teraz zaprezentuję taki dość sekretny trik związany z filtrowaniem. Jak zapewne też zauważyliście, w tabeli przestawnej mamy filtry tutaj na kolumnach, nagłówkach, natomiast nie ma filtru nigdy na wartości. No i teraz tak, ale jest pewien trik. Jeżeli tutaj obok, w tej komórce obok nagłówka umieścimy kursor i klikniemy Ctrl-Shift-L, to zobaczcie, dziwnym trafem, ale zostaje wprowadzony tutaj autofiltr i jeżeli wybierzemy tutaj, to zobaczcie, że możemy wybrać sobie wszystkie wartości 3. Jest to takie dość trikowe, ale czasami w niektórych sytuacjach może się przydać. Jeżeli chcemy znieść ten filtr, klikamy Ctrl L. Także dość ciekawa rzecz, ciężko to znaleźć. No idziemy dalej, słuchajcie, tajemnice double clicka. Ponieważ tabela przestawna, jeżeli mamy tutaj pola wartości, to jeżeli klikniemy dwa razy, to program w nowym arkuszu, ja może tutaj odkryję moje arkusze, tak żeby było widać, zobaczcie, utworzył mi, ja sobie tak przejdę, żeby było widać, tak, utworzył mi nowy arkusz ze wszystkimi danymi, które akurat wchodzą w skład tej wartości. I teraz tak, to jest fajna cecha. Jeżeli sami analizujemy, niestety uciążliwością jest to, że zdecydowanie potem należałoby tutaj usuwać te arkusze, no bo nagle ich powstanie bardzo dużo. Czasami wręcz należałoby to zablokować, żeby uniemożliwić taką opcję, bo nagle plik może nam puchnąć. Jak to robimy? Bierzemy tutaj prawy przycisk myszy, idziemy do opcji tabeli przestawnej. Ja pokazuję z boku, jak to jest po angielsku. Wybieramy sobie tutaj dane i wyłączamy włącz pokazywanie szczegółów. Jeżeli to odhaczymy i zrobimy OK, no to zobaczcie, że tutaj już nie będzie można klikać. Także jeżeli chcemy zablokować tą funkcję, to właśnie tutaj po angielsku tu będzie Enable Show Details. A teraz przejdziemy do grupowania tekstów. Jest to taka nietypowa funkcja, którą możemy wykorzystać w Excelu. Zobaczmy, tutaj mamy kilka regionów i załóżmy, że Lublin i na przykład Warszawę, czyli klikam sobie, zaznaczam Lublin, teraz przytrzymuję Ctrl, czyli zaznaczam dwie komórki. I co teraz, słuchajcie, możemy zrobić? Jeżeli tutaj kliknę prawym przyciskiem myszy, to zobaczcie, że jest coś takiego jak grupuj. Ciekawa rzecz. W związku z tym naciśniemy to grupuj i zobaczcie, co się dzieje. W tym momencie te dwie pozycje zostały zgrupowane w grupę i została automatycznie nadana nazwa tej grupy grupuj 1 i my możemy sobie nazwać, że to jest grupa centrum. A co się, słuchajcie, dzieje z pozostałymi pozycjami? One przyjmują, też muszą się zgrupować i przyjmują dokładnie taką samą nazwę jak ten obiekt podrzędny, ale moglibyśmy teraz stanąć też na Bydgoszczy i na Katowicach, czyli tutaj i teraz z kontrolem tutaj i możemy zrobić grupuj i możemy sobie na przykład zgrupować to, nie wiem, południe, tak? Także w ten sposób Enter. Mamy wprowadzoną zupełnie nową grupę, nową kategorię. Tak wprowadzone grupy możemy też usunąć, rozgrupować i wtedy klikamy prawy przycisk i robimy rozgrupuj. I zobaczmy, że tutaj trafi nam analogicznie do poprzednich pozycji, przy czym w związku z tym, że tu jeszcze była grupa centrum, no to musimy tak samo tutaj rozgrupować i w ten sposób wracamy do pierwotnej wersji naszej tabeli. Dobrze, zobaczmy, co się kryje. Tutaj mamy tajemnicę fragmentatorów. Dobrze, przejdźmy zatem i zobaczymy, o co tutaj chodzi. Otóż teraz ja wybiorę sobie funkcję na przykład all, jesień, wiosna. I tutaj wyglądają, zobaczcie, bardzo fajnie. Jeżeli wybiorę wiosnę, pojawia mi się tylko kolor czarny. Dlaczego? Wcześniej przejdę sobie tutaj do pola takiego. Wcześniej przejdę tutaj do, kliknę prawy przycisk myszy i przejdę do ustawienia fragmentatora i zobaczcie, tutaj odpowiada za to ta cecha ukryj elementy bez danych. Standardowo jest ona wyłączona. Ja ją generalnie zawsze włączę, bo zobaczcie, jeżeli nie mam tego, to tylko tutaj pokazywane są wszystkie inne kolory, one są szare, nie mogę ich wybrać. Znaczy mogę je wybrać, ale oczywiście tutaj nic w tabeli nie będzie. I to dość tak utrudnia analizę, robi się tutaj taki lekki bałagan. Zatem zawsze proponuję tutaj ustawienia fragmentatora i wybrać tutaj ukrycie elementy bez danych. Także to zdecydowanie tutaj pomaga w analizie i nasze analizy tutaj są znacznie takie czytelniejsze.
Dobrze, idziemy do następnego punktu, czyli odświeżanie zmodyfikowanych pozycji. No i słuchajcie, tu będzie bardzo ciekawy trik. Być może już z tym spotkaliście się w czasie swojej pracy i zaraz Wam pokażę, o co chodzi. No założę tutaj fragmentator, znaczy wyświetlę wszystkie, ale właściwie sobie wyświetlimy wszystkie pozycje. I co zrobimy? Zamienimy na przykład sport, zamienimy na inną nazwę, inne. Klikam Enter, teraz zobaczcie, że ta wartość inne jest tutaj, tutaj, także wszędzie to zostały te dane wprowadzone. I to jest ciekawa rzecz, że Excel pozwolił na to. Mało tego, jeżeli ja odświeżę tabelę, to dalej tu pozostaje wartość inne. Wartości są dobre. Dzieje się tak dlatego, że tak naprawdę w tle tutaj tabela przestawna Excel ma tak jakby swoją jeszcze wewnętrzną pamięć i ta wartość inne jest zapisana dokładnie właśnie tam, ale czasami my zrobimy przez pomyłkę. Zobaczcie, na przykład ktoś by tu wstawił przecinek. No i tutaj Excel by to przyjął jak najbardziej, dlaczego nie? No i co wtedy zrobić? Słuchajcie, nic tutaj to nie daje, będziemy sobie odświeżali. Otóż jest pewien trik. <laughs> Robimy to w ten sposób, że musimy przejść sobie do, ja może tutaj przesunę do góry, żeby było widać. Pokaż listę pól, tak żebyśmy widzieli. I teraz tak, to się działo na typie. W związku z tym, co ja muszę zrobić? Muszę usunąć ten typ tutaj, z powrotem wrzucić na górę, czyli usuwam z mojej tabeli. Następnie odświeżam tabelę, prawym przyciskiem tutaj robię odśwież i z powrotem typ ładuję z powrotem. I co się stało? Z powrotem przywrócił tutaj mój oryginalny sport. Także w ten sposób, gdybyście przez pomyłkę coś tutaj skasowali, no to możemy przywrócić i czasami to naprawdę ratuje tutaj. Dobrze, style mieszane, słuchajcie, to jeszcze tak na koniec. Zobaczmy, że tabele zazwyczaj, jeżeli wchodzimy w ogóle w analizę tabeli przestawnej, w projektowanie, tutaj u góry to mamy układ raportu i mamy zazwyczaj konspekt, w formie konspektu albo w formie tabelarycznej. No i teraz zobaczmy, co możemy zrobić. Ja tutaj troszeczkę dodam więcej pól, czyli na przykład mamy region, no to jeszcze wybierzemy sobie miasto. I zobaczcie, że w tym momencie jest to układ tabelaryczny, tu jest podsumowanie tutaj danego regionu. Ja często stosuję dla czytelności taki układ mieszany. Zobaczcie, w jaki sposób. Przechodzimy do ustawienia pól. Ja będę chciał zrobić tutaj taki trik, żeby akurat ten region nie był wyświetlany w formie tabeli, tylko żeby był wyświetlany w formie konspektu. I tutaj jest jeszcze wyświetl sumy częściowe na górze. I teraz zobaczcie, jak to wygląda.
Bardzo podobnie, zobaczcie, w ten sposób możemy tutaj dużo miejsca zaoszczędzić. Mamy te dane w odrębnych kolumnach, a mimo to one wyglądają dość podobnie jak konspekt. I w ten sposób możemy tworzyć tutaj bardzo ciekawe układy, zwłaszcza jeżeli będziemy coś potem w przyszłości programowali, to już możemy rozpoznać, czy w tej komórce coś jest, czy też nie. W przeciwieństwie do tego, gdybyśmy tutaj mieli tutaj tabelę, czyli my wstawimy sobie tutaj też, tutaj było miasto i tutaj mamy konspekt, tak? I teraz zobaczcie, że w konspekcie to jest jedna kolumna. Teraz tutaj mamy to w odrębnych kolumnach w takim układzie mieszanym, no i często jest to bardzo ciekawa rzecz. No i na koniec jeszcze jako taki mały bonus chciałbym wspomnieć o jednej bardzo ciekawej rzeczy. Zazwyczaj jeżeli ja tutaj przejdę może sobie do bazy, tu mam taką przykładową bazę butów, robię sobie wstaw tabelę przestawną, zostanie ona umieszczona w nowej, tutaj w nowym arkuszu. No jeżeli wybiorę sobie sezon, nazwę, to zazwyczaj ona przybiera określony typ. W tym wypadku, zobaczcie, został utworzony układ tabelaryczny. Ale tak nie zawsze się dzieje. Dlaczego? Otóż tutaj na karcie plik, jeżeli przejdziemy do opcji i jeżeli też przejdziemy tutaj do danych, to zobaczcie, że tutaj mamy opcję danych i tu jest bardzo fajna funkcja edytuj układ domyślny. Jeżeli to wybierzemy, to zobaczcie, fajna rzecz. Możemy określić, możemy z określonej tabeli przestawnej, ja mogę sobie ją tutaj zaznaczyć, mogę zaimportować format. Zobaczcie, teraz to jest ten format, który miałem, ale ja mógłbym sobie przejść do jakiejś innej tabeli i pobrać inny format tabeli. Jeżeli w ten sposób zaimportujemy, to potem każda nowa domyślna tabela będzie dokładnie w takim układzie. Także w zależności od tego, jeżeli zazwyczaj stosujesz tutaj tabelę w układzie tabelarycznym, no to warto sobie tutaj ustawić na układ tabelaryczny. Natomiast jeżeli w formacie konspektu, no to zdecydowanie należałoby tutaj przejść na układ konspektu. No i tym sposobem dotarliśmy do ostatniego dania. I cóż, mi zostaje jedynie życzyć smacznego i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam, cześć!